Всем привет, z wami Artur. Сегодня у меня w remoncie Fiat 600. Ale to syf. Zanim zaczniemy przechodzić do jakichkolwiek pomiarów, to trochę teorii. To jest kawałek reparaturki, która została mi po jakimś Mercedesie. To też są pozostałości po którejś jakiejś reparaturce. Jak łączy się poszycia w blacharstwie? Otóż generalnie mamy trzy sposoby, takie najpopularniejsze. I to jest tak. Pierwszy sposób, najłatwiejszy i najbardziej z partyzanta, to jest na zakładkę. Czyli wkładamy naszą reparaturkę pod spód. Tu mamy oryginalny element poszycia. Spawamy tu. Efekt jest taki, że powstaje nam taki rant. Zaraz wam to zespawam, zobaczycie, o co mi chodzi. Drugi sposób, znienawidzony przez blacharzy, bo trzeba mieć wprawę i bardzo dobry migomat, to jest spawanie doczołowe. Czyli łączymy nasze elementy tak i dzięki temu, przynajmniej w teorii, nie mamy tutaj żadnego rantu. I jest jeszcze trzeci sposób spawania, który też stosuje się głównie właśnie w poszyciach, wymieniając całe elementy. To jest tak zwane spawanie otworowe, czyli wiercimy tu dziurki, przykładamy, zalewamy te dziurki spawem. Po kolei mniej więcej jak to powinno wyglądać. Zobaczcie, tu już macie pierwszy dowód na to, że miernik stary, który nie wykrywa ocynku, dzisiaj można wsadzić sobie w wydech, bo żeby połączyć te dwa elementy, czy te dwa elementy, nieważne. Generalnie każdy element, który ma na sobie ocynk, trzeba ten ocynk przede wszystkim co? Usunąć. Bo on będzie nam robił bardzo niedobre rzeczy w czasie spawania. I oczywiście ja powinienem założyć do tego lepszą tarczę, nie robić tego tarczą do cięcia metalu, ale chodzi o zasadę, więc teraz włączamy sobie znowu miernik. I to, co powinniście wiedzieć a propos mierników, dzisiaj absolutnie każdy miernik, jaki kupujecie, powinien mieć możliwość wykrywania podłoża.
Stal ocynk, stal ocynk, stal ocynk. A tutaj stal bez ocynku. Jeszcze raz. Stal ocynk 5 mikronów. Stal bez ocynku 0. Wskazanie idealne. Zdrapaliśmy. I teraz możemy sobie przejść do spawania. Oczywiście ja sobie zdaję doskonale sprawę z tego, że dla kogoś, kto kiedykolwiek bawił się w jakąkolwiek blacharkę czy malowanie, to, o czym ja mówię, jest absolutnie niczym nowym i takimi podstawami, ale podkreślam, chcę, żebyście wiedzieli, z czym to się je, jak się tym posługiwać, żeby nie dać się zrobić w bambuko. Wiele osób myśli, że spawanie to jest takie szycie. Dotykamy, bzy, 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 pospawane. Gówno prawda. Otóż elementy blacharskie, zwłaszcza które są wykonane z cienkiego metalu, spawa się punktowo. Tak zwanym spawem ciągłym przerywanym. Nie możemy tego złapać tu i pospawać, zacząć tu spawać i pociągnąć do końca, bo momentalnie ten metal przegrzejemy, a jeżeli ten metal przegrzejemy, to on nam się pofaluje, zrobią się doły, zrobią się górki, trzeba to będzie wszystko szpachlować, na pewno nie będzie to równe i na pewno nie będzie to wyglądało na samochodzie estetycznie. Żeby to pospawać, muszę sobie złapać masę, więc złapię ją gdzieś tu. I tak, na samochodzie, gdzie byśmy łapali masę, żeby nie trzeba było czyścić takiego elementu, a na przykład tutaj. Albo wykręcilibyśmy to, wkręcili tu dobrą śrubę, która jest czysta, przewodzi i już mamy złapaną masę. Ja oczywiście nie jestem blacharzem, ani nie jestem tym bardziej spawaczem. Pokazuję wam tylko samą zasadę, żebyście potem mogli to wykorzystać z pożytkiem dla siebie. Ten spaw trzeba wykonywać właśnie tak. Zagęszczać. Nie można sobie pociągnąć tak, bo tak jak widzicie tutaj, momentalnie wypalę w materiale dziurę. Więc samo spawanie nie jest wcale takie łatwe. Trzeba oczywiście ten spaw wyrównać.
I zobaczcie, mamy efekt zbliżony do tego, jaki chciałbym uzyskać. To jest spawanie doczołowe. Zobaczcie, tutaj pod palcem nie mamy wyczuwalnego rantu. To jest oczywiście dalekie od ideału, bo uzyskanie czegoś takiego, czyli idealnie płaskiego spawu bez tych takich wżerów, dziurek i tak dalej, samym migomatem jest cholernie trudne, ale możliwe. Natomiast dzisiaj, żeby uzyskać coś takiego, robi się to mniej więcej tak, jak Wam pokazałem, czyli szczepia to punktowo migomatem, a na koniec bierze spawarkę typu TIG i dokładając materiału przy łuku z elektrody, zalewa właśnie takie tutaj pozostałe kraterki. Potem znowu szlifujemy to do zera. No i mamy w efekcie idealnie płaską powierzchnię, którą jeżeli nie spapraliśmy spawania, czyli nam się nie pofalowała, można w zasadzie malować bez wspierania się żadną szpachlówką. Gdzie je się stosuje? Otóż stosuje się je na przykład na reparaturkach, czyli tu. Ale co jest najważniejsze przy wspawywaniu poszyć, czyli na przykład tutaj, jakbyśmy sobie wycięli ten element i tu go spawali. Albo na przykład słupki wewnętrzne, gdzieś tutaj, w tego typu zakamarkach, albo na przykład gdzieś tutaj, tutaj, jeżeli ktoś by chciał to wstawić. Druga metoda spawania, stosowana głównie w takich domowych warsztatach, ale też jeszcze w normalnych zakładach blacharskich, to jest spawanie na zakładkę, czyli zakładając, że to jest część oryginalna, czyli kawałek naszego samochodu, reparaturkę wstawiamy pod spód i robimy tutaj taki schodek, dzięki czemu możemy tutaj ładnie, mocno przetopić ten element. Czyli chcąc spawać coś takiego do samochodu, wcinamy to, co jest zgnite, wkładamy reparaturkę, podkreślam, pod spód i łapiemy z góry, szczepiając dwa elementy. Zrobimy coś takiego szybciutko, żebyście zobaczyli, jak wygląda efekt końcowy.
Oczywiście chcąc to zrobić dobrze, powinienem każdy taki spaw po każdej takiej kropce obstukać ten element, dzięki czemu te łby mniej by wystawały, miałbym dużo mniej roboty potem przy szlifowaniu tego badziewia. Ale zwróćcie też uwagę, zobaczcie, jak mocno napręża się materiał. Już po pierwszych dwóch szwach, widzicie to? Tak się pofalowało. Dokładnie tak wygląda większość reparaturek zaraz po wstawieniu, czyli napraw takich związanych głównie, nie oszukujmy się, z korozją. Czyli spawamy na zakładkę. No i teraz oczywiście trzeba to oczyścić, więc bierzemy się do roboty. Zobaczcie. Mniej więcej tak powinno to wyglądać po oczyszczeniu. Oczywiście powinienem jeszcze zagęścić te spawy, ale uwierzcie mi, że jak na standard lat 90. to by była naprawa wykonana perfekcyjnie. No i już chyba widzicie, w czym tak naprawdę jest problem. Zobaczcie, tutaj nie ma żadnego rantu. Te wszystkie takie drobne wżery zalejemy podkładem i nie trzeba tego będzie szpachlować. Jeżeli oczywiście, podkreślam, dobrze to pospawaliśmy, na przykład tigiem. Natomiast tutaj, no jak sami widzicie, no nie da się takich kraterów zgubić w żaden inny sposób niż tylko przy użyciu szpachli. Więc teraz, żeby to było zrobione w miarę profesjonalnie, powinienem zalać to wszystko podkładem epoksydowym, który odbuduje nam warstwę antykorozyjną. Na to nałożyć szpachlówkę. Na takie miejsce nakłada się szpachlówkę z włóknem szklanym, bo ona jest mocniejsza, po prostu pracuje razem z materiałem, a dopiero na nią ostateczna warstwa szpachlówki wykończeniowej, czyli tej takiej trochę miększej, łatwiejszej w obróbce. I nie widzę w tym naprawdę przeszkód, jeżeli mamy do czynienia na przykład właśnie z 20-letnim Fiatem Seicento, który ma pojeździć jeszcze 5 lat. Nie widzę naprawdę sensu bawienia się w coś takiego i zwiększania niepotrzebnie ceny. No bo mówi się, że polscy blacharze to partacze, ale nieprawda. Oni po prostu robią tak, jak chce klient, a klient chce szybko i tanio. Więc jeżeli chce szybko i tanio, to reparaturkę sprawujemy tak. Jeżeli chce dobrze i drogo, czyli odbudowujemy, nie wiem, Forda Mustanga z lat 60., to sprawujemy tak. Więc to jest taka naprawa na większości samochodów, które mają jeszcze pojeździć, no nie oszukujmy się, 2, 3, 5 lat i tak pójdą do pieca. Jaki jest morał z tych dwóch tutaj przykładów? Włączamy sobie nasz miernik.
Przykładamy. I co on nam pokazuje? Stal, ocynk 6 mikrometrów. Podkreślam, to jest brudne, więc wskazaniami się nie sugerujcie. Najważniejsze jest to, że on nam pokazuje stal, ocynk. Stal, ocynk. Stal, ocynk. Stal, ocynk. Natomiast jeżeli przyłożymy nasz miernik tutaj, widzicie? 0, stal bez ocynku. I tego, kochani drodzy widzowie, nie oszukacie niczym. Wniosek? Jeżeli macie dobry miernik, wykryjecie taką naprawę, ale musicie naprawdę gęsto się nim posługiwać i wiedzieć, w którym miejscu na samochodzie możecie czegoś takiego się spodziewać. I tak dalej. A tu spójrzcie, to jest ten sam element od drugiej strony. Tu mamy zakładkę, tu mamy doczołowo. Tego nie unikniecie, bo spawając poszycie, tak naprawdę do drugiej strony dojścia nie macie. Proszek, który tutaj właśnie zeskrobujemy, to jest właśnie utleniony ocynk, którego w tym miejscu już nie ma. Dlaczego spawamy na zakładkę do wewnątrz? Otóż dlatego, że jak będziemy to potem wszystko konserwować, to jak zapsikamy to naszym tutaj szuwaksem, czyli jakimś tam penetrującym, antykorozyjnym materiałem na bazie wosków. Najlepiej na bazie wosków, bo one pozostają po prostu pełzające przez wiele lat. To jak będziemy to psikać z tej strony, to tam, gdzie żeśmy nie doszli spawarką, ten wosk wlezie. Wypłynąć oczywiście nie wypłynie, bo z tej strony będzie go trzymać lakier. Ale chodzi właśnie o to, żeby stłamsić tą korozję jeszcze w zarodku. Więc tak jak mówię, jeżeli już robimy coś na zakładkę, to na zakładkę do wewnątrz.